Cześć, witajcie. Dzisiaj zapraszam Was na porównanie dwóch membranówek w cenie stu kilkunastu złotych każda. Modele dość ciekawe, różniące się od siebie dość znacznie. Będzie to Sharkoon SharkZone K piętnaście oraz Bloody B sto dwadzieścia. Zapraszam Was na to porównanie, zaczynamy. Na początek największe różnice. Jak pamiętacie, Sharkoon SharkZone K dwadzieścia miał ledy, natomiast K piętnaście jest pozbawiony, ale jest tańszy. Natomiast Bloody B sto dwadzieścia ma czerwone ledy, ale powiem Wam, że są naprawdę słabo widoczne. To jest maksymalny poziom, wyłączenie pierwszy, drugi, trzeci i czwarty. Tak więc te ledy tutaj według mnie pełnią bardziej funkcję ozdobną niż takiego mocnego, wyraźnego podświetlenia. Tak to wygląda. I zobaczcie, powiem Wam, że w tej chwili praktycznie ich nie widać. Widać tylko, jak jest zupełnie ciemno w pomieszczeniu. Natomiast czcionka Sharkoona SharkZone K dwadzieścia jest wyraźna. Pomimo że pozbawiono ją tych ledów, cena za to spadła, a została ta sama wytrzymała metalowa konstrukcja. Natomiast Bloody B sto dwadzieścia wykonana jest praktycznie w całości z plastiku. Klawiatura Sharkoona posiada klawisze multimedialne pod klawiszami funkcyjnymi oraz układ typu U S, czyli długi backspace, mały enter i długie shifty. Mamy także zamienne funkcje kursorów wraz z klawiszami W S A D. Jest także metalowa baza oraz solidna duża podpórka pod nadgarstki. Tak to właśnie wygląda. W przypadku klawiatury firmy Bloody także mamy multimedia pod klawiszami funkcyjnymi, funkcję AutoFire oraz Turbo i dwa dedykowane przyciski do włączania trybu gamingowego i zarządzania L E D ami. Mamy także zintegrowaną podpórkę pod nadgarstki, która jest krótsza niż w Sharkoonie i wykonana jest z plastiku. Do tego mamy specjalne cztery klawisze gamingowe, gumowane, zapobiegające ześlizgiwaniu się palców z tych klawiszy. W zestawie także normalne czarne nakładki i można to sobie wymienić. Tutaj mamy podobny układ, z tym, że mamy też duży Enter. Pod względem głośności pisania klawiatury wypadają tak. Sharkoon ma bardzo cichy klik, klawisze chodzą lekko, miarowo, skok jest średni. Bloody. Klawisze chodzą odrobinę głośniej, mają więcej luzu i mają według mnie odrobinkę głębszy skok.
Słyszycie, że dźwięk jest troszeczkę inny. Układ klawiatury jest jednak dość podobny. I Bloody. Od spodu klawiatura Sharkoona posiada także metalową płytę, cała po prostu jest z metalu. Mamy dużo stópek antypoślizgowych, nie mamy żadnych podwyższeń. Klawiatura położona na blacie trzyma się podłoża niesamowicie dobrze. Ciężko ją przesunąć, opór jest bardzo silny. A tak wygląda klawiatura Bloody B sto dwadzieścia. Ma otwory, producent zakłada, że mamy tutaj zabezpieczoną elektronikę, nawet jak się coś wyleje, powinno być bezpiecznie. Mamy stópki podwyższające, gumowane, bez podwyższeń trzyma się nieźle. Z nimi też jest ok. Tak więc w obu przypadkach przyczepność do blatu jest dobra. Także obie klawiatury, jak na membranówki, charakteryzują się niezłym anti-ghostingiem. Jeśli chodzi o nakładki na klawisze, u Sharkoona są one lekko powyginane, tak żeby palce dobrze leżały i są naprawdę dobrej jakości. W przypadku Bloody też jest leciutkie profilowanie, ale mniejsze niż u Sharkoona, za to powierzchnia samego klawisza jest troszeczkę większa. Natomiast zauważyłem tutaj pewne niedoróbki fabryczne, zobaczcie chociażby na tych klawiszach to widać i troszeczkę chociażby na kontrolu, o właśnie, widać takie jakieś tutaj mankamenty, F N też to ma. Tak więc klawiatura firmy Bloody posiada nieco głośniejsze klawisze, nieco bardziej chyboczące się podczas pisania. Za to mamy duży Enter, mamy LEDy słabe, bo słabe, ale są. Cztery specjalne nakładki na klawisze oraz dostępne oprogramowanie. Klawiatura Sharkoona LEDów nie posiada, za to ma wyraźną czcionkę, bardziej ciche, bardziej przyjemnie pracujące, nie chyboczące się na boki klawisze. Mamy też solidną metalową bazę oraz według mnie, jakby nie było, lepszą jakość wykonania, trwałość klawiatury i także funkcjonalność. Natomiast ja tutaj nie będę oceniać, wybierać zwycięzcy, to należy do Was. Pod filmem macie dwa komentarze, głosujcie. Ok, pamiętajcie, że linki do tych sprzętów macie w opisie filmu. W każdej chwili możecie sprawdzić dokładną cenę tych właśnie klawiatur. Jak widzieliście, różnic jest troszeczkę, ale myślę, że ten film pomoże Wam, jeśli zastanawiacie się pomiędzy tymi dwoma modelami, co tutaj lepiej dla siebie wybrać. Czy Bloody bardziej plastikową, z LEDami słabymi, ale jednak są, czy Sharkoona z wyraźną czcionką, bez LEDów i z metalową bazą. Ja osobiście faworyta wybierać nie będę, to jest zadanie dla Was. Pod filmem macie dwa komentarze i łapkując komentarz, głosujecie po prostu na jedną z tych klawiatur. Tak więc niech wygra lepsza. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam za uwagę. Pozdrawiam Was. Cześć.